I lecimy! Vlogmas dzień 3. Zapraszam!
Christmas, a time to be cheerful and joyful, but baby, you left me alone. So send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. So show me hope and glory, write us a different story, and I'll be.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Vlogmas numer 3. Zaczynamy ten grudniowy dzień razem, kochani. Jaki jest plan? Ja za chwilkę wychodzę, jedziemy pobuszować trochę z mamą po Sinsayu, po Rossmannie. Tutaj najbliżej nas właśnie te oto sklepy mamy, także jedziemy szukać świątecznych dekoracji w stylu Pink Christmas, bo taki jest plan, moi drodzy. I teraz tak, było pytanie ostatnio, co mam na ustach, więc mówiłam, pisałam, że jest to pomadka od By Terry, numerek 3 i to jest ta seria hialuronowa. Przepiękna jest ta pomadka, ona daje taką delikatną, nudziakową poświatę, także odpowiadam na pytanie, uwielbiam ją, dodatkowo pięknie nawilża, cudowności. I było też pytanie o paletki, które używam, więc przyczepiłam się aktualnie, moi drodzy, do dwóch. Jestem przyczepiona do dwóch. Teraz częściej używam tej paletki od Pariens. Wiecie, że ja uwielbiam pielęgnację od Pariens. Mają też kolorówkę i spójrzcie tylko na tę paletkę. Jest dziś ze mną Leoś w domku, bo kaszle, więc zostawiłam go po prostu dzisiaj w domu, ale patrzcie, no jest przepiękna, a to daje takie glow po prostu, taki błysk. No i ta kolejna to jest paletka, słuchajcie, Green Lights i to jest Charlotte Tilbury. Zobaczcie, też jest piękna. Ona, mam wrażenie, że chyba się nigdy nie skończy. Używam, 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 a skubana się nie kończy. Czym ja dzisiaj pachnę? Dzisiaj pachnę Jimmy Choo, przepiękne perfumy. Idealne, słuchajcie, ja o tych perfumach dowiedziałam się od Ewci, mojej Wicki, która mi to ten zapach poleciła. Coś innego niż te moje wanilie, mleczka i karmele. Bardzo fajny, elegancki zapach. Jest miód, jest imbir, troszeczkę w stylu, wiecie, mainstreamowych perfum, YSL, Armani, taki klimacik. Bardzo eleganckie, idealne na święta, na Sylwestra, na, nie wiem, Wigilię w pracy, czy gdzieś tam, wiecie, już mnie tutaj ponosi fantazja, gdzie można użyć tych perfum. Przepiękne. Ja tutaj czuję taką kobiecość, seksowność, idealne do mojego dzisiejszego misiowego sweterka. Ale czuję tutaj jeszcze taką herbatkę z cytryną. Piękne, po prostu piękne. Także ja dzisiaj pachnę Jimmy Choo tymi perfumkami. Dobrze, kochani, lecimy z tym vlogmaskiem. Tak jak mówię, mam dziś na sobie ten sweterek ze Stradivariusa i założę jeszcze moją kurtkę skórzaną z futerkiem z Sinsaya. No dobra, no to załóżmy ją razem. Ale fajna, jest taka duża, potężna. Mówiłam Wam, że takie kurteczki, futerka najbardziej lubię, jak zakrywają pupę. I w tym przypadku tak jest. Także ja się zapinam, dopinam, zobaczcie, prezentuje się super. I uderzamy, i lecimy. Vlogmas dzień 3. Zapraszam.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile, I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? As hours pass by, all the stars shine much brighter. Or is it just your eyes that have lit something in me?
Jesteśmy z mamą w Sinsay i wiedziałam, że jak my tu przyjdziemy, to będzie się działo. Także te poduszki wracają z nami. Na pewno, na 100% zabieramy je ze sobą do domu. No i są dekoracje Pink Christmas, także słuchajcie, bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Ta też nawet fajna, ta jest jakaś ogromna poducha, ale są, zobaczcie, i podusie, i dekoracje. Z zakupów ciąg dalszy, wybieramy świece i pokażę Wam zaraz, Mam w ogóle czapę. Mama się śmieje, że ja dzisiaj jak na, jakby wiecie, była śnieżyca <laughs> i temperatura na minusie, ale fajna jest ta czapa, bardzo ją lubię. Więc my tutaj z mamą szukamy, patrzymy, co ciekawego. I właśnie chcemy Wam pokazać ładne świeczki zielone. Patrzcie, jakie śliczne. Ta jest piękna. One się tak ślicznie błyszczą, a mama będzie brała te.
Jeśli komuś pasują właśnie do wystroju, taka zielona.
No, bo ta pięknie pachnie, ta przepięknie pachnie choinką, a ta zobaczcie, jak się pięknie błyszczy.
Mhm. Pięknie.
Jeszcze taka srebrna jest też śliczna, błyszcząca. Te kokardy mi się bardzo podobają. Myślę o choince w sypialni w tym roku. Będziemy miały sobie z Nelcią, będziemy podziwiały. Ale najpierw, słuchajcie, muszę mieć choinkę do sypialni. Chociaż też by ładnie wyglądały na naszej choince w salonie. Dzisiaj mamy w planie ją ubrać, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jutro moje paznokcie będą już zmienione. Już mam nawet koncepcję. Także pożegnamy się z tym odcieniem czerwieni. Słuchajcie, wróciliśmy, ale patrzcie na tę pogodę. Co to jest? To jest grudzień, czy to jest październik albo listopad? Co lepsze? No, pogoda deszczowa, iście jesienna. No i moi drodzy, jesteśmy z powrotem, jestem już w domu. Poodpalałam już lampki, żeby taki się zrobił cozy klimacik. Także poodpalane lampki, ładnie, fajnie, przyjemnie. Ja uwielbiam, słuchajcie. W ogóle lubię mieć jasne światła, a ciepłe, że lubię zimne światło, na przykład w kuchni, czy gdzieś tam w salonie, czy na przykład w korytarzu, ale lubię sobie robić też lubię robić sobie coś bez sensu, mi to wyszło. Lubię zimne światło w domu, ale klimacik lubię robić sobie poprzez właśnie ciepłe, żółte żarówki w lampach. Tak mamy w salonie, tak mamy w korytarzu. Uwielbiam po prostu. Także słuchajcie, wydaje mi się, że takie ciepłe światło daje też taki klimacik. Więc weszłam, poodpalałam lampy, zaraz rozpakuję też spożywkę. I wiecie co? Poszalałyśmy z mamą w Sinsay. To było istne szaleństwo. Pink Christmas, Sinsay, I love you. Mówiłam to już wiele razy. Ale słuchajcie, dzisiaj nie będę Wam robiła już tego haulu, bo jest ciemno, jest taka byle jaka pogoda. A dziś mamy w planie ubieranie choinki. Ciekawa jestem, jak nam to wyjdzie, dlatego że, moi drodzy, choinka jest schowana w garażu, a jest ciemno, więc Krzysiek będzie musiał tam się udać z latarką. Dzisiaj Leo ma jeszcze trening i bardzo chcę na ten trening dzisiaj pójść, czuję się o wiele lepiej, także ten kaszel był, znikł, Leo dobrze się czuje, więc pewnie pójdzie sobie trochę pofikać na tym treningu, więc no mam nadzieję, że uda nam się ubrać choinkę, więc dzisiaj chcę Wam pokazać kubeczki, żebyście zobaczyli, jaka bida jest z kubeczkami. No i dzisiaj pewnie jeszcze choinka wleci. Także haul zrobię Wam albo w następnym vlogmasie, albo w jeszcze następnym, bo tak jak Wam wspominałam, jutro jadę na paznokcie do Kasi. Jutro też jeszcze muszę, wiecie, ogarnąć rzeczy na Mikołajki. Muszą być ciasteczka.
Musi być mleczko, musi być marcheweczka, jeszcze coś tam dokupić. Wiecie jak to jest, Mikołajki. Tak szybko, w ogóle słuchajcie, dopiero się zaczął grudzień, a już za chwilę Mikołajki. Także choinka już po prostu być musi, z ozdobami też już zaczynam powoli lecieć, no bo ten czas tak bardzo szybko leci, że zanim się nie obejrzymy, słuchajcie, no to święta będą. Wigilia, pierwszy dzień świąt, a później Nowy Rok. Tak czas zapierdziela. Dobra, ktoś do mnie dzwoni, a ciasteczka, słuchajcie, Mikołajowi muszę kupić, dlatego że w przyszłym tygodniu chyba, albo na weekend będziemy piec z Nelcią maślane, kruche ciasteczka z Thermomixa. W tym roku zamiast pierników, w tamtym roku też pierniczki kupowałam, a piekłyśmy te maślane ciasteczka, one są przepyszne. Dobra, zmieniłam jeszcze miejscówkę na chwilkę, bo dzwonił Krzysiek i mówiłam wam, mówiłam i w sumie nie mogłam się skupić. Także słuchajcie, w tamtym roku chyba i 2 lata temu nie robiliśmy już pierniczków, kupowaliśmy takie pyszne pierniczki, one były w Lidlu i w Biedronce, normalnie takie w kształcie pierniczka i wrzuciliśmy do puszki, taki ludzik z oczkami w takim czerwonym opakowaniu i ja już widziałam, że dużo osób kupuje te pierniczki, więc one w tym roku też pewnie są w Biedronce i w Lidlu i moim dzieciakom bardzo, bardzo, bardzo smakowały te pierniczki, więc na pewno będę szukać i polować i do puchy wrzucę im te pierniczki, więc odpuszczamy sobie pieczenie pierniczków. Natomiast tak jak mówię, te ciasteczka maślane są przepyszne, one są kruche, posypane cukrem, takie maślane, pyszotki. Więc te ciasteczka zrobimy, ale to już po Mikołajkach na pewno. No i my z Nelcią lubimy razem sobie piec takie ciasteczka już kolejny rok z rzędu. Wrzucimy też sobie do puszki. Tam dzieciom będę wrzucała, wiecie, do śniadanióweczki, żeby też miały coś pysznego. No, więc trzymajcie kciuki, żeby z choinką się udało. Ja idę zrobić sobie kawkę, ale powiem wam, że już też się nie mogę doczekać tego holu, aż wam nagram, bo po prostu takie słodkie, piękne rzeczy. I wyprzedzam pytania. Czy mąż nie będzie miał nic przeciwko temu, że tak dużo różu jest w sypialni? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Dwie kobiety są, słuchajcie, tam jest salon, tam nie ma różu, tam jest Leosia pokój, tam nie ma różu, więc oni sobie tam mogą urzędować. A w sypialni i w Nelci pokoju będzie trochę różu. Wiecie, to też nie będzie tak, że cały pokój tu będzie różowy, będą różowe dodatki. Kubka oczywiście nie kupiłam, tak jak wam pokazywałam. No kurczę, w tylu sklepach byłyśmy i nigdzie nie było kubka z dodatkiem różu, więc trochę szkoda. No ale dekoracje są i to mnie cieszy bardzo, bardzo, bardzo. I tak jak Wam wspominałam, myślę jeszcze w tym roku o choince tutaj w W sypialni i o jeszcze czymś, ale to się na pewno dowiecie i na pewno wszystko Wam powiem, wszystko Wam pokażę, bo mam nadzieję, że już niedługo też troszeczkę tutaj zmian w sypialni wprowadzimy. Update choinkowy prezentuje się tak. Słuchajcie, choinka jest, Krzysiek przyniósł tę choinkę. Łatwo było ją znaleźć w ciemności.
Miałem latarkę i pomocnika, łatwo było znaleźć, ponieważ wiem, gdzie ją położyłem.
No, także...
Także wszystko było fajnie. No i co?
Ale zobacz, nasza choinka wygląda przepięknie. Z roku na rok ona naprawdę jest w idealnym stanie. To jest choinka z Magii Choinek i ja ją po prostu uwielbiam.
Jakościowo powiem wam, że jest super. Nie sypie się, nic się nie tutaj nie wiem, nie wygina.
Bardzo, bardzo.
Super, naprawdę.
Jest przepiękna, taka wiecie, konkretna, wygląda naprawdę jak żywa.
Tak. I te końcówki fajne, takie białe.
Teraz i te końcówki takie oszronione, białe. Tylko słuchajcie, jesteśmy tak jacyś umęczeni dzisiaj z Krzyśkiem, że nie wiemy, czy finalnie ją ubierzemy dziś, czy tylko po prostu Krzysiek ją rozstawi.
Mega. No zobaczymy. Na razie ją rozkładam.
Zobaczymy. Na razie jest rozkładanie. A tu słuchajcie, przyszły też już, pojawiły się ozdoby. Tutaj do Nelci, do pokoiku i patrzcie, dziadek do orzechów. Boże, ja lubię tego dziadka do orzechów, jest po prostu przepiękny. Tutaj jakaś reszta kartonów. Tutaj te nasze girlandy, wiesz, że ja zapomniałam o tych girlandach, że w kuchni są wieszane.
A ja nie, dla mnie to podstawa.
Podstawa, wiecie, w kuchni później będzie taki piękny klimacik. Tutaj renifer nasz, także powolutku, powolutku ozdoby już mamy i będziemy sobie, wiecie, powoli to wszystko też ogarniać. Także choineczka już tutaj powoli nabiera kształtu. No i dobrze, moi drodzy, robię Wam update świątecznych kubków, nad którymi tak się tutaj żaliłam. Jeszcze niektóre muszę tam, wiecie, podomywać, te, które nie były używane. Więc nad nimi tak się żaliłam i zobaczcie, taka prawda, ich nie jest dużo. Nie wiem, w zeszłym roku, ten jest z zeszłego roku, bardzo piękny, przyjemny ciastek. Ten kupiłyśmy z mamą też w zeszłym roku w Home and You. No szkoda, teraz wiecie, teraz to ja bym chciała, żeby on był różowy, ten dziadek do orzechów, a nie czerwony. To są kubki nasze z Londynu, jak Leoś był malutki, albo nie, jak wróciliśmy już do Polski, Leo miał może 2 latka, tak mi się kojarzy, to wtedy te kubki, moi drodzy, zamówiłam z Nexta. Zobaczcie, Little One, Mommy, Daddy. Chciałam jeszcze dokupić jeden, ale już ich nigdzie nie mogę znaleźć, więc to są stare kubki jak świat. To jest kubek z zeszłego roku, to jest z zeszłego roku i ten też. Ale gdzie są różowe kubki? No jest ten, który Wam pokazywałam. Jeden, jedyny różowy. Więc ja potrzebuję znaleźć więcej różowych kubków. Bo Czuję ich po prostu niedosyt. A słuchajcie, dzisiaj w kalendarzu od Andziaks pod trójeczką krył się taki piękny żel do mycia rąk, mydełko do mycia rąk, ale słuchajcie, jak to pachnie, to pachnie jak po prostu żywa choinka. Naprawdę, tak pięknie to pachnie. Nawet dawałam Krzyśkowi, mówi, Jezu, jaki ładny zapach. Także pod trójeczką 3 grudnia taki piękny żel, mydło do mycia rąk, a kalendarz z Bourjois otworzę Wam jutro i pokażę, co w nim było. No i zaraz Wam też dam update na temat choinki. Słuchajcie, choinka pięknie już sobie tutaj stoi, natomiast stwierdziliśmy, że skończymy ją ubierać już jutro, dlatego że Nelcia poszła spać, zaraz Leo też idzie spać, więc wiecie, nie ma sensu. Lubimy zawsze z dzieciaczkami ubierać choinkę. Także jutro będzie kontynuacja, będą światełka, będą bombki, więc jutro na pewno pokażemy Wam efekt końcowy.